Dzień dobry kochani, Monika Ordowska, witam Was bardzo serdecznie i zachęcam Was do naszej zabawy. Ja wiem, że większość osób dzisiaj chyba po weselach lub imprezach rodzinnych, z tego co słyszę, na razie wszyscy moi znajomi kochani właśnie imprezowali wczoraj, więc nie wiem, czy będzie ktoś przed telewizorem, czy nie. Część osób pewnie jeszcze troszkę odpoczywa, a część osób na przykład się opala, bo dzisiaj piękna pogoda, słoneczko i można sobie spokojnie odpocząć. Mam nadzieję jednak, że jedna osoba przed telewizorem będzie i szybciutko wybierze numer, błyskawicznie się do mnie zgłosi i poda mi prawidłową odpowiedź. Dziś reżyser ukrył w kopercie coś na literkę P, co możemy znaleźć w kuchni. 50 zł mam dla jednej osoby przygotowanej osoby, która szybciutko wybierze numer 704 304 304. Już czekam na pierwszego zwycięzcę, a w międzyczasie tradycyjnie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat w trakcie programu. Rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy Cię ze studiem. By dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy Cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz dzwoniąc pod nasz numer. Szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. No dobrze, kochani, a teraz szybciutko postarajmy się przynajmniej znaleźć coś w kuchni na literkę P. Jeżeli jedna osoba szybciutko na coś wpadnie, niech nie czeka, tylko błyskawicznie wybierze numer, szybciutko się do mnie zgłosi i poda mi prawidłową odpowiedź. Mam nadzieję, że tę zagadkę błyskawicznie rozwiążemy. No, czy przychodzi Wam coś do głowy, czy ktoś coś znalazł? Na literkę P, pamiętajcie. Ja wiem, że znalezienie czegoś na literkę P nie jest wcale takim łatwym zadaniem, bo kiedy ja zastanawiam się, co możemy znaleźć w kuchni ogólnie, to zazwyczaj przychodzą mi do głowy produkty na przykład na literkę M czy na literkę K. Literka P nie jest tak bardzo popularną literą, ale wierzę w to, że jedna osoba szybciutko wpadnie na jakąś propozycję, szybciutko mi poda odpowiedź i rozwiążemy tę zagadkę. Kochani, jest szansa na 50 zł, to jest zagadka na rozgrzewkę, najłatwiejsza zagadka w dzisiejszym programie. Jeżeli czekacie na większe pieniądze, na inne zagadki, zaczekajcie, bądźcie z nami, zaraz pokażemy coś następnego, ale na razie skupmy się na tej zagadce, dobrze? Jeżeli nie przychodzi Ci na przykład nic do głowy, to może warto przejść się do kuchni, popatrzeć, co tam możemy znaleźć. Może w ten sposób się uda?